Gabinet naturalnej diagnozy płci dziecka. W poczekalni czekają trzy kobiety. Brunetka, ruda i blondynka. Wychodzi z gabinetu znachor baba. No to ja zapraszam wszystkie trzy panie od razu. Weszły. Do brunetki. Pani ulubiona pozycja seksualna to? Naturalna, oczywiście. Ja tam tradycyjnie na plecach, mąż na mnie. No to będzie chłopak. I do rudej, a pani? A ja to preferuję dominować. Ja zawsze u góry i szaleję na moim mężczyźnie. Będzie dziewczynka. A blondynka w płacz. Ojejku, to ja urodzę pieska.